Witam, przedstawię teraz, jak się robi nowe rezerwacje w programie Hot Online. Po zalogowaniu do programu przechodzimy do grafika rezerwacyjnego, gdzie następnie mamy już naniesione rezerwacje. Aby dokonać nowej rezerwacji, klikamy na kratkę danego pokoju oraz dzień przyjazdu gościa. Niech to będzie siedemnastego listopada, pokój o nazwie Morela. Pierwsze co robimy, zmieniamy datę wyjazdu. Następnie zapisujemy tę datę. Następnie przechodzimy do pokoi. Mamy wybrany pokój Morela, ilość osób jeden. Jeżeli ilość osób przyjeżdżająca będzie więcej niż jeden, więc klikamy dwukrotnie na ilość osób, zmieniamy na ilość osób przyjeżdżającą i klikamy zapisz. Program nam automatycznie obliczył, jaki będzie koszt noclegu dla dwóch osób przy, przez trzy noce. Koszt jest obliczony z cennika noclegów skonfigurowanych w programie. Jeżeli tego cennika nie skonfigurujemy, wtedy możemy zmieniać cenę za dobę samemu. Program nam obliczy i zapamięta. Możemy też dodać usługi dodatkowe. Jeżeli klient przyjedzie przed samochodem, możemy dopisać parking. Ceny te są już zdefiniowane w programie, ale też można je zmieniać. Następnie, jeżeli mamy wszystkie już dodane usługi i wybrane pokoje, klikamy podsumowanie. Program nam wyliczy całkowity koszt pobytu gościa. Jeżeli klient nam wpłaca od razu jakieś pieniążki, klikamy na wpłaty, dodaj nową wpłatę, kwotę wpłaty, klikamy też zapisz, klikamy później podsumowanie. Program nam liczy koszt całego pobytu, kwotę wpłaconą, kwotę pozostałą do zapłaty. Jak już mamy te wszystkie informacje, wpisujemy dane klienta.
Oraz zmieniamy status rezerwacji na rezerwację zapłaconą. Status rezerwacji są po to, aby odróżnić kolorami rezerwację na grafiku oraz później, żeby program przypominał, czy klient pieniążki płacił, czy nie. Następnie zapisujemy rezerwację. Rezerwację mamy zapisaną. Aby przejść do edycji, klikamy i postępujemy tak samo jak wcześniej. Na razie dziękuję za uwagę. Więcej manuali prześlę później. Do usłyszenia.